Witam w Bibliotece Henryka Tudora. Wydawnictwo Ossolineum niestety upadło, a wydawało naprawdę dobre książki przez wiele lat. Oto jedna z ostatnich książek, która okazała się nakładem wydawnictwa. Biografia ostatniego króla Polski. Osoby bardzo ciekawej, kontrowersyjnej i można powiedzieć, że niestety przez nas nie dość docenianej. Osoby, która potrafiła walczyć o swoje i wziąć morgamatyczny ślub, ale również starała się walczyć o swój kraj, na ile to było możliwe. Stanisław został królem w nieszczególnych czasach, co przysporzyło mu wielbicieli, jak i wrogów po dziś dzień. Jego ocena jednak wbrew pozorom nie może być jednoznaczna. Choć naprawdę wszystko się waliło w kraju i sytuacji geopolitycznej, Stanisław starał się zręcznie manewrować dzięki znajomościom z loży masońskiej, by ocalić kraj. A to możliwe było jedynie poprzez reformy, które szlachta nie chciała, zwłaszcza magnateria nie chciała tych reform. A mimo to na krótki okres wprowadził drugą konstytucję na świecie. Wprowadził poza tym wiele ciekawych aktów prawnych i przywiódł do kraju klasycyzm, sztukę na wysokim poziomie. Warszawa za jego panowania zmieniała się w miasto stołeczne na miarę epoki, a przestawała być miastem, gdzie można było utopić się w błocie i właściwie każdy, kto tu zmierzał, o tym wiedział. W książce również omówiono losy ciała króla po śmierci, dość ciekawe, nim powrócił do Warszawy, a także słynnego pojedynku Branickiego z Casanową, a także oczywiście pobytu Casanowy na dworze Stanisława Augusta. Słynny pojedynek, który doprowadził do upadku słynnego szpiega, jego zesłania do zamku Duchkow, gdzie jest też pochowany. Z pewnością nie jest to pełna biografia. Nie ma tutaj podręcznikowej szkolnej propagandy, w której wszystko jest albo cudowne, albo złe, w zależności od tego, jaki podręcznik mamy, nie z jakiego okresu. Niestety podręczniki mają takie zadanie, a skracanie opisów jedynie naszej nauce szkodzi, bo nie dość, że nie uczymy się wyciągać wniosków z czynów, to jeszcze często nie pojmujemy, czemu do czegoś doszło, gdyż nie prezentuje się danego wydarzenia w kontekście do epoki i sytuacji międzynarodowej. To naprawdę nam szkodzi, jak zauważył pewien profesor z Harvardu, profesor historii. To jest problem ogólnoświatowy i czasem ma się wrażenie, że takiej historii lepiej nie uczyć. Jest to książka dla kogoś, kto chce poznać króla Stasia. Nie pisze o nim doktoratu, ani nie zgłębił tego tematu. Jest to książka dla osoby laickiej, można powiedzieć. Z pewnością ta biografia się przyda, bo to dalej jeden z niewielu polskich monarchów, który jest na świecie o dziwo rozpoznawalny. Przyznam się, że nawet ja zdziwiłam się kiedyś, kiedy spotkałam pewną osobę w Indiach, która znała Kopernika, ale nie sądziła, że Toruń dziś jest w Polsce, dlatego że kojarzyła Prusy z zalążkiem państwa niemieckiego, no i w pewnym sensie słusznie, no i to można wybaczyć.
Ale znała także postać króla Stasia i słyszała o rozbiorach Polski, choć niewiele miała do czynienia z Polakami. Porównywała tą sytuację do podboju Indii i prowadziliśmy naprawdę ciekawą rozmowę na ten temat. Może więc naprawdę warto reklamować nasz kraj przez króla Stasia, skoro nawet gdzieś bardzo daleko ktoś, kto nigdy w Polsce nie był, o nim nie słyszał, zapewniam, o nim słyszał. Więc może być naprawdę dobrą reklamówką do naszego kraju. Czemu nie? A tą biografię naprawdę polecam, bo dla osoby, która chce poznać króla Stasia, a nie jest zgłębiona w jego historii, a mimo wszystko chce się czegoś dowiedzieć o tej osobie, jest warta przeczytania.